Siema widzowie, z tej strony Kubuś, teraz jest drugi part.
To ja tatuś, tatuś!
Znalazłem... Weź niewinnie, stary.
Nie lubię twojego tatuś. Dobra.
No, co?
Dobra, daj mi się wysrać. Odejdź. Muszę zrobić kupsztala.
Uf, dobra, dobra, poczekam.
Ale masz ładną dupę. Co on tam robi? Dobra.
Bo pamiętasz, mówiłeś mi, że to jest jakiś dziwny portal, co nie?
Taki czarny gość z czerwonymi oczami tu był.
Serio?
No.
Dobra, to chodź. Ej, no! O, gdzie? Czekaj.
No, tu.
Co tu się dzieje?
Nie mam jedzenia.
Nie wiem, w świecie chyba czegoś innego. Patrz! Patrz na tabliczkę do nieznajomego.
Do mnie znają.
No co mu się stało? Nie. Dobra, muszę sam odwiedzać niestety ten świat. Niestety. Boję się tego. Jakaś nieznajoma osoba. Czy to jest ta osoba, która mnie tak nienawidzi? Ja też ją. Mam nadzieję, że to jest prawda!
Napiszcie w komentarzu.
Dobra, co to jest?
Jakaś dziura tu jest.
Ale boję się tam nawet podchodzić. Co jest? Dobra. O, to jest łódka, okej. Myślałam, że TNT kolejne i mnie znowu wysadzi. Ale spokojnie, widzowie, spokojnie. Tutaj jest na chillku sobie jedziemy. Tu jest na chillku. Kurde, łódka mnie tego zamurowała, dobra. No. Uuu, co tu się stanęło? O, boję się, co to jest? Czy to jest do
Torturowania ludzi. Mam... Patrzcie!
Nieznajoma osoba!
Nie!
Nie, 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 nie.
Co jest? Co jest? Gdzie ja jestem? Czemu ja nie umarłem? Halo, gdzie ja jestem? Pomocy! Halo! Widzowie! Boję się strasznie! Co to jest? Odejdź ode mnie, odejdź, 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 masz odejść. Nie chcę ci... Co jest? Zniknął, boję się, gdzie ja jestem? Dobra, rozwalam ten blok.
Co jest? No dobra, ziomek! Nieznajoma osoba, czemu mnie trollowałeś cały czas? Powiedz coś, napisz. Witam, no, o, no witam, witam, no. Co on robi?
Boję się go troszeczkę.
Mam nadzieję, że on mnie nie zabije. A umarłem. Niechcący. Ale tepnąłem się w jakimś dziwnym miejscu, którego nie znam. Co jest?
Nie!
Nie! Nie! Nie, nie tego! Przepraszam, przepraszam! Spokojnie! Porozmawiajmy! Założę cię! Tym razem przygotuję się i cię zabiję! Nienawidzę cię. Zobaczymy, dobra. Pa, widzowie. Piszcie w komentarzu, czy mam go zabić, czy nie. Pa, widzowie.